No, witajcie was wszyscy. Z tej strony Jakub, a dzisiaj jest wtoreczek, więc pora na pierwszy odcineczek w tym tygodniu Aker Ferna, czyli szalone przygody nietypowej grupy ekipy z samorządu uczniowskiego, jakiejś tam szkoły na zadupiu w Polsce. Więc zobaczmy, co tam teraz spotka tą ekipę. Zapisu, zapisu. <clears throat> Mam przygotowaną wodę? Mam. Mam jeszcze sok bananowy, wiecie? Ale ja <laughs> jak sobie nagrywałem odcinek z Heroesów 4, to się zorientowałem, że mam <laughs> żółte wąsy. Z powodu soku bananowego. Takie żółto-zielone, zależy. <laughs> No dobra. <clears throat> Szkoda, że nie widziałem, ile czasu może jej tam zejść. Dobrze, że przynajmniej w pobliżu był automat z napojami. Trochę gorzej, że był wadliwy. Nie dość, że zmarnowałem monetę, to jeszcze automat nie wypuścił ani jednej puszki. Ej, wiecie co? Dosyć podobna historia mnie spotkała, gdyż my też mamy automat, lecz u nas można płacić nim kartą. Ale skubany pobrał się 3 zika. No tam było złote 50, ale zawsze pobiera, nie, 5 zika się pobiera. Tak jest napisane, że jest reszta 5 zł, no ale pobiera potem właściwa kwota to jest cena tego towaru. I czajcie to, że ten towar to chyba był energetyk, bo byłem taki kurde półżywy po tej mojej ukochanej pracy, dniu pracy, że no i tak z samego końca był pchany. I na samym końcu stanął. Mój kolega Ukrainiec zaczął w to pukać, walić, ale jak już to zleciało, ta puszka, to zamknęła się szafa. I musiałem kupić coś jeszcze, żeby ten drugi przedmiot plus tym napojem zleciały. No i tak robi się biznes. No bo mogłem zrezygnować i odpuścić, nie? Ale no co, to ktoś inny ma dostać za darmo? Kurwa? Za moje pieniądze? <clears throat> Dobra, pośmialiśmy się. Taka tam historyjka. <clears throat> Trochę gorzej... Aha, to było. Musiałem się trochę namęczyć, nim otrzymałem z niego cokolwiek.
Kawa w puszce?
Nie? Ochyda. W puszce? Kto niby to wymyślił? Kto? Kto to niby wymyślił? A zresztą, co mnie to obchodzi? I tak nie znoszę kawy.
Już miałem wyrzucić ją do kosza, gdy nagle czyjaś dłoń chwyciła mnie za rękę.
Danie Ternie, nie należy marnować czegoś, co lubię.
Madame, jak miło.
Tęskniłeś się za mną?
Nie.
Rzekłem, po czym wypuściłem z dłoni puszkę, która wylądowała w koszu.
Niemiły jesteś, Danku. I to bardzo, wiesz?
Chwyciła się za policzki i pocierała o nie dłońmi, jakby, sam nie wiem, czymś się podekscytowała. Zgaduję, że to miało związek ze mną.
Daliście czadu!
Naprawdę tak myślisz?
Ułożyła w swoje dłonie na moich ramionach i patrzyła z wielką pewnością siebie na moją niewzruszoną twarz.
To spojrzenie mówi samo za siebie. Krzyczy wręcz, że chce mi powiedzieć o czymś ważnym.
Naprawdę, madame?
Widzę to w twoich oczach.
Czyżby?
Błyszczą tak samo jak moje.
Madame, przerażasz mnie.
Czy to prawda, że przewodnicząca sabotowała przemowę?
Kto wie, ale nie zdziwiłbym się, gdyby tak było.
Czy ten biały bałwan biegający po boisku, za którym latały fajerwerki, to też jej sprawka?
Z dużą dozą prawdopodobieństwa mogę powiedzieć, że nie.
Rozumiem, rozumiem.
Czyżby taki półoficjalny wywiad? Zanotowała prędko w swoim notatniczku.
Tyle rzeczy do sprawdzenia, a tak mało czasu. Chętnie bym z tobą jeszcze pogadała, ale muszę zmykać. Praca wzywa.
Okej, okej.
Spoko, trzymaj się.
Nim jednak pójdę, to odpowiesz mi na jeszcze jedno pytanko?
Jedno pytanie w te, czy w te, we w te nie robi mi różnicy. Wobec tego nie widziałem powodu, dla którego miałbym jej odmówić.
Jasne, pytaj.
Co wiesz o Mikołaju Fernie?
O,
Jesteś w stanie powiedzieć mi coś na jego temat?
Przyznam, że akurat takiego pytania się nie spodziewałem. Czułem, jak na moment zesztywniałem z wrażenia. W tej chwili poczułem się zagrożony. Czułem, że madame zaczyna badać sprawy, których nie powinna.
Słyszałeś coś o nim?
Nie, nic a nic. Opcja numer 2. Ktokolwiek to był, musiał mieć coś nie tak z głową. Opcja numer 2.
Ktokolwiek to był, to musiał mieć coś nie tak z głową.
Zgadzam się.
Uniosła wskazujący palec ku górze, jakby miała zamiar zrobić mi wykład na ten temat.
Mikołaj Fern, urodzony w 1526 roku.
W 1526 roku.
W 1440 umiera Władysław III, potem jego brat Kazimierz IV wstępuje i rządzi w dosyć długi okres. Kiedy Jan Olbracht zasiadł na tronie? Czy to są późne czasy Kazimierza IV Jagiellończyka? Czy już lata panowania Olbrachta? Czy może Aleksander już? No bo Zygmunt Stary na pewno nie. <clears throat> Nieważne.
Został stracony w wieku 38 lat za okrucieństwa, jakich się dopuszczał.
Doprawdy?
Tak mówią źródła, do których się dokopałam.
A dlaczego interesuje cię akurat to?
No w sumie to jest dosyć dobrze zadane i konkretne pytanie.
Ponieważ natrafiłam na teorię, że jego ciało zostało pochowane gdzieś tutaj, na terenie, na którym obecnie znajduje się szkoła.
Ciekawe.
Prawda? Mam nadzieję, że uda mi się odkryć coś więcej.
W takim razie życzę powodzenia.
Reporterka Tatiana się odmeldowuje. Praca wzywa!
Spoko, baw się dobrze.
Pożegnałem ją, po czym zostałem znowu sam. Automat zaczął wydawać jakieś dźwięki. Krótko po tym wyleciała z niego puszka. Wziąłem ją do ręki.
Dopiero teraz dostaję to, co chciałem? Zabawne.
<laughs> Boki zrywać. Minęło już sporo czasu, a po Karen w dalszym ciągu ani widu, ani słychu. Aha, no bo zostaliśmy oddelegowani, a dokładnie nasz bohater został wybrany do tej misji, żeby odebrać Karen po tym, jak otrzyma zrąbkę od nauczycieli i chyba od dyrektora.
Może jednak nie ma sensu, żebym czekał.
W końcu nie muszę wykonywać każdego polecenia Weroniki, a to nie wygląda na jakąś szczególnie istotną sprawę. Przecież i tak z pewnością wpadnę na Karen jutro. Zmywam się lub mimo tego poczekam za nią. Czekamy, czekamy. Czekamy, nigdzie się nam nie śpieszy. A każda chwila z Karen jest na swój sposób bardzo wyjątkowa, no nie oszukujmy się. Nie jestem dokładnie pewien, ile dodatkowego czasu tutaj spędziłem, ale w końcu doczekałem się momentu, w którym Karen opuściła pokój dyrektora. Cokolwiek tam usłyszała, nie było najwyraźniej wystarczające, aby zmienić jej wyraz twarzy.
Jesteś wreszcie.
Sługa lorda, co tu robisz?
Powitała mnie tymi oto słowami, gdy podszedłem do niej.
Weronika kazała mi się upewnić, że gdy tylko cię wypuszczą, to od razu pójdziesz do niej.
Słowo lorda. O!
Ty chyba nigdy się nie zmienisz, co?
Dan.
Co?
Dziwnie się...
Zachowuję, tak wiem, chodźmy więc.
Odwróciłem się do niej plecami, po czym skierowałem się w tę stronę pokoju samorządu uczniowskiego. Karen podążyła moim śladem.
I co mówili? Mocno cię opieprzyli?
Pochwalili.
Że co?
Pochwalili mnie.
Jak to pochwalili?
Powiedzieli, że byli pod wrażeniem.
To chyba raczej w negatywnym tego słowa znaczeniu, czyż nie?
Mówili, że powinnam częściej to robić.
Postanowiłem nie traktować dosłownie tego, co mówi. Z całą pewnością znowu coś przeinaczyła. Odkąd tylko pamiętam, to zawsze była właśnie taką osobą. Za Chiny jej nie rozumiałem i wcale nie czuję, żebym do dzisiejszego dnia zdołał zrozumieć ją choć trochę bardziej. Gdy tak teraz sobie o tym pomyślałem, to do głowy przyszło mi, żeby zadać jej kilka pytań. Może uda mi się złapać ją w jakąś pułapkę słowną czy coś.
Spróbujmy.
Co spróbujmy?
Co myślisz o zwierzętach?
Karoluchach?
Po prostu zwierzętach.
Karoluchach?
Wolałbym, żebyś powiedziała ogólnie o zwierzętach.
Weronika mówi, że wszystkie zwierzęta są karaluchami.
Dobra, poległem. Punkt dla niej. Spróbujmy jeszcze raz.
A co myślisz o ziemi?
O robaczkach?
Nie, po prostu o ziemi.
Robaczkach w ziemi.
Nie takiej ziemi.
Nie mówisz o robaczkach?
Mówię o planecie.
Robaczku.
Może lepiej zmienię temat. Ten nie prowadzi mnie do niczego.
A co możesz mi powiedzieć o Blance?
Pomyślałem, że zapytam ją o konkretną osobę. Teraz musi mi odpowiedzieć coś normalnego. Po prostu musi.
Wiem, że ją znasz.
A ty nie.
Wiem, że ją znasz.
Ale ty też ją znasz.
Tak samo jak ty.
Dlatego o nią pytam.
Czyli jednak jej nie znasz.
Pytam, bo chcę usłyszeć twoją opinię na jej temat.
Znam ją dość dobrze. Tak samo jak ty, Dan.
Jak to możliwe, że zostałem trzykrotnie zagięty w swojej własnej grze? To niemożliwe. Po prostu <laughs> niemożliwe. O kurde. Przechodziliśmy obok boiska, kierując się do budynku, w którym mieści się cel naszej wędrówki. Nagle przed nami pojawiła się piłka. Jeden z chłopaków niechcący ją wybił.
Możecie ją podać?
Tak, jasne.
Karen podniosła piłkę i <clears throat> przyglądała się jej przez chwilkę.
Podrzuć mu ją, Karen.
Podrzucić.
Tak, należy do niego.
Karen zamachnęła się i rzuciła tak, jak ją prosiłem. Chwilkę po tym osoba, do której to było, leżała już w znaczącej odległości od nas na ziemi. Całkowicie go znokautowała.
Zrobiłam, jak prosiłeś, Dan. Misja wykonana.
Tak, niewątpliwie.
Czułem, jak drga mi powieka. Chyba na serio muszę w końcu na poważnie zacząć zastanawiać się nad tym, co do niej mówię. W przeciwnym razie może to się skończyć marnie dla jej otoczenia.
Lord czeka. Chodźmy.
Tia.
Ciekawe powiadomienie dostałem. Odwróciłem wzrok od poszkodowanego, do którego zbiegli się jego kumple. Było mi najzwyczajniej w świecie wstyd spojrzeć im w oczy, pomimo że tak właściwie nic nie zrobiłem.
Coś nie tak, Dan?
Wszystko w porządku, ty mała chodząca destrukcjo.
Zbliżał się wieczór. Gdy zająłem się już wszystkimi dzisiejszymi sprawami, to pożegnałem się ze znajomymi, po czym skierowałem w stronę internatu.
Mam dość.
Czułem, że opuszczają mnie siły. Marzyłem o tym, żeby jak najszybciej znaleźć się w swoim łóżku. To marzenie zostało zakłócone przez pewien znajomy głos.
Zgubiłeś się?
Zbliżyłem się do źródła, z którego głos dobiegał. Stałem za drzewem i obserwowałem opętanego przez Iris Felixa, który pochylił się nad jakąś małą dziewczynką i położył dłoń na jej głowie.
Wszystko będzie dobrze. Zobaczysz.
Pan pozwoli z nami. Policja wyrosła za nim tak nagle, że został kompletnie zaskoczony. Domyślam się, że widok chłopaka zachowującego się jak dziewczyna jest czymś dziwnym. I już na pewno, gdy w grę dochodzi jeszcze zagubione dziecko. Nie minęło wiele czasu, nim Iris została zapakowana do radiowozu.
Tak to jest, gdy opętujesz ciało człowieka, który ma wiecznego pecha.
A ty jej nie zasugerowałeś tego? Nie, ty chciałeś tylko, żeby poćwiczyła czytanie w myślach, to ona to spierdzieliła. Podsumowałem to zdarzenie tymi oto słowami, po czym skierowałem się w stronę internatu. Dzień 12. Jestem dalej niż w fejcie. Uhuhu. <laughs>
Ja chyba śnię.
Nie mogłem uwierzyć własnym oczom. Pierwszy raz w życiu zobaczyłem, jak Weronika opuszcza pokój samorządu uczniowskiego. Sama, bez żadnego przymusu. I to bez tego swojego kija. Powiem więcej, szła tak szybko, jak jeszcze nigdy dotąd, wyraźnie się gdzieś śpiesząc. Obserwowałem to z dali i zastanawiałem, co powinienem zrobić. Iść za nią, czy może dać temu spokój i po prostu wejść do pokoju samorządu.
Czyli tak, bawimy się w szpiega lub odpuszczamy. Bawimy się w szpiega. Postanowiłem ją śledzić. To po prostu zbyt niecodzienna sytuacja, abym był w stanie przejść obok niej obojętnie. Starałem się jak tylko mogłem, żeby nie przykuć jej uwagi. Trochę gorzej, że inni ludzie, którzy akurat przechodzili korytarzem, krzywo się na mnie patrzyli. Znalazła się także pokaźna ilość osób, które ze zdziwieniem przyglądały się Weronice. To ona! Biała Dama! Biała Dama? Pierwszy raz stykam się z taką nazwą, z tą nazwą. Czy to właśnie w taki sposób nazywają ją uczniowie? Jak to możliwe, że do tej pory ta informacja przeszła mi obok ucha? Konsekwentnie podążyłem za nią, aby dowiedzieć się czegoś więcej. Moje działania skierowały mnie do drzwi, które prowadziły do piwnicy.
Dlaczego się tu zatrzymała?
Czego chcesz?
Za drzwiami wydobył się nieznajomy głos. Zabrzmiał jak kobiecy.
Myślałaś, że ujdzie ci to płazem?
Nie wiem, o co ci chodzi.
Daję ci kilka sekund na wyjaśnienia. Potem nie okażę litości. Nie masz już nic do powiedzenia? Rozumiem.
Odejdź, bo inaczej.
Drzwi się otworzyły.
Co? Jak? Dlaczego?
Powinnaś wymienić zamek.
Weszła do środka. Chwilę potem dało jej się tylko posłyszeć trzaski i odgłosy niszczonych mebli. Cały ten harmider nie umknął oczywiście uwadze osób przechodzących tędy.
To nie moja wina.
Przez ciebie musiałam wyjść na korytarz. To prawie tak, jakbyś popełniła przestępstwo.
Od kiedy to niby tak błaha rzecz jest przestępstwem?
Od teraz.
Znowu coś poleciało w ścianę. Następnie cisza, która zdawała się ciągnąć w nieskończoność. Gdy Weronika znowu wyszła na korytarz, skupiły się na niej liczne spojrzenia. Biała dama!
Z drogi, ludzie.
Odezwała się z pogardą, po czym skierowała w stronę pokoju samorządu. A przynajmniej tak mi się wydawało. To była chwila, krótki moment, gdy jej ręka znalazła się na mojej głowie.
Co ty tu robisz?
Ja nic takiego, zwiedzam.
Dlaczego wyglądasz, jakbyś się chował?
Ponieważ...
W sumie dobrze, że jesteś.
Dobrze, to znaczy...
Jej ręka zsunęła się z mojej głowy, zaś ciało upadło na podłogę. Jej na wpół <laughs> przyspane spojrzenie skupiło się na mnie.
Przyjście tu kosztowało mnie masę energii. Zanieś mnie do mojego królestwa. Wspomożesz przewodniczącą w potrzebie, prawda?
Ha.
Zapłacisz mi za to, biała damo.
Cicho mi tam! Jestem właśnie zajęta umieraniem.
Matko dyrektorko, kimże jest twoja droga nieznajoma?
Wrzodem na dupie, niczym więcej.
Aha.
To jak? Zaniesiesz mnie?
Nie ma mowy.
Nie ma mowy. Nie dam się wykorzystać.
No weź, nie bądź taki.
Brawa za to, że udało ci się samej wyjść ze swojego ulubionego pomieszczenia. Jeszcze tylko spróbuj sama do niego wrócić, to wszyscy będą z ciebie dumni.
I ty, Brutusie, przeciwko mnie?
Nie jestem przeciwko tobie, matko dyrektorko. Po prostu wierzę, że jak się postarasz, to dasz radę.
Ten dzień zleciał mi nadzwyczaj szybko, może nawet za szybko. <coughs> Z drugiej jednak strony uważam, że nie mam na co narzekać. Zawsze niezależnie od tego, co robimy, to trafi się chwila, w której poczujemy, że potrzebujemy więcej wytchnienia, aby być gotowym do dalszego działania. Standardowo zrobiłem porządki w najbardziej pilnymi sprawami, z jakimi musiałem się uporać dzisiejszego dnia. Potem zabrałem się za zmywanie naczyń.
Jak mogłeś mnie zostawić?
Ze zlewu wyłoniła się głowa Iris, która bezemocjonalnie zakryłem garnkiem. Potem odszedłem od zlewu.
Ciekawe, co dzisiaj puszczają w telewizji.
Nie olewaj mnie!
Lewitowała tuż nade mną. Podniosłem głowę, żeby spojrzeć jej w oczy.
Witam z powrotem, Iris. Jak było na wycieczce?
Widziałam cię. Wiem, że tam byłeś. Dlaczego nie zareagowałeś? Dlaczego pozwoliłeś tym gościom mnie zgarnąć?
No dlaczego?
Po pierwsze, ci panowie pełnili tylko swój obowiązek. Po drugie, zachowywałaś się podejrzanie.
Chciałam pomóc dziecku, które oddzieliło się od rodziców.
Będąc przy tym w ciele Feliksa i tworząc przez to co najmniej dwuznaczną sytuację. Tak, wiem, widziałem.
Usiadłem na łóżku i wziąłem pilota w dłoń. Przeskakiwałem po kanałach.
Poza tym formalnie to nie zgarnęli ciebie, tylko jego. Dlatego nie rozumiem, czym się martwisz.
Zdajesz sobie sprawę z tego, ile czasu zajęło mi znalezienie drogi powrotnej?
Ale w końcu udało ci się tutaj dotrzeć. Brawo!
Przypuszczam, że chciała wywołać we mnie poczucie winy albo coś w ten deseń. Niestety, ale nie ze mną te numery. Do tego, <laughs> do czego doszło, by tylko i wyłącznie jej winą. Jestem pewny, że sama też doskonale zdawała sobie z tego sprawę.
Wiesz już, jak opuszczać swobodnie ciała?
Teraz zachowujesz się, jakby obchodziła cię moja osoba.
Jeśli nie chcesz, to nie mów. Twoja sprawa.
Rzekłem, przełączając na kolejny kanał. Wyraźnie zamierzała dąsać się na mnie przez cały wieczór. Nie miałem co do tego najmniejszej wątpliwości. Usiadła na krześle, po czym westchnęła.
Powiedzmy, wydaje mi się, że nie będę miała już z tym problemów.
Rozumiem. A co z Feliksem?
Dobre pytanie.
Skrzywiła się, jakby starała się ukryć jakąś niewygodną prawdę.
Ma się dobrze.
Czyli po opuszczeniu jego ciała pozostawiłaś go samemu sobie. Rozumiem.
Wygląda na to, że trafiłem w sedno. Nawet nie protestowała.
Gdzie go zostawiłaś?
Na posterunku policji, w jakimś ciemnym pomieszczeniu, posadzono mnie przy stole, a naprzeciwko mnie siadł jakiś łysy gość, który kazał mi się przyznać do jakiegoś nagannego czynu, czy coś takiego.
Zostawiłaś go w momencie, gdy akurat byłaś przesłuchiwana? <laughs> Okrutna jesteś.
Przed Feliksem zaprawdę długa i pamiętna noc. Nie zazdroszczę mu. Nie zazdroszczę żadnej osobie mającej aż tak wielkiego pecha. <laughs> O, Feliksie. Myślę, że tą otaczającą mnie ciemnością, kompletną ciemnością, zakończymy ten odcineczek. 22 minutki, spokojny, wyważony, nieśpieszący się odcineczek. Więc już następny w czwartek, a dzisiaj jeszcze mam zamiar dograć kolejne wieści z frontu mojego projektu, mojego i Kevina, projektu nad tym, co pracujemy nad spolszczeniem. No kurde, teraz akurat się zaciąłem, nie umiem tego powiedzieć. Projekt polonizacyjny. Tfu. Ja. Nieważne. Więc tak. <clears throat> Dziękuję za poświęcony czas. Mam nadzieję, że się podobało. No i co? Do zobaczenia w przyszłych epizodach. Nara. A, o, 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 o. Tak.